Jesienią ma wejść w życie w Polsce prawo grup spółek. Jest to zupełna nowość, ma stworzyć podstawy prawne do działalności koncernów, ma stworzyć podstawy do tego, żeby zarządzać łatwiej grupą spółek. Będzie wydawało też, wprowadzi możliwość wydawania poleceń grupom, ma też wprowadzić pewne możliwości ochrony różnych grup interesów, a jednak rozwiązania te budzą ogromne kontrowersje i o tym będziemy rozmawiali dzisiaj w programie. Prosto z parkietu wita Państwa Aleksandra Ptak-Iglewska. A naszym gościem jest dzisiaj profesor Adam Opalski, specjalista prawa spółek z Uniwersytetu Warszawskiego i doradca w kancelarii Greenberg Traurig. Panie profesorze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wchodzi na jesieni, w połowie października, wielka zmiana w polskich przepisach dotyczących spółek. Um, Proszę powiedzieć, wspominał Pan, że jest to, budzi to ogromne kontrowersje. Rzeczywiście wiele, wiele specjalistów alarmuje, że, że, że nie jest to koniecznie najlepsze rozwiązanie, jakie można było wymyślić. Proszę powiedzieć, jaki był cel tego rozwiązania? Po co w ogóle są wprowadzane przepisy, tak zwane prawo koncernowe?
Przede wszystkim chodzi o, we wszelkich regulacjach dotyczących grup spółek, chodzi o połączenie realiów gospodarczych, realiów biznesowych z uwarunkowaniami prawnymi. Te realia biznesowe sprowadzają się do tego, że grupa to jest jeden organizm gospodarczy kierujący się wspólną strategią gospodarczą, grupa spółek, podczas gdy poszczególne podmioty wchodzące w skład grupy mogą mieć swój własny, odrębny interes.
Grupa spółek, tak? Że...
I teraz chodzi o to, by powiązać jedno z drugim, by umożliwić spółkom działającym w ramach grupy możliwość kierowania się wspólnym interesem, wspólną strategią. Rozwiązania, które w tym, w tym kierunku są przyjmowane, mogą być bardzo zróżnicowane. Projekt w moim przekonaniu przyjmuje bardzo niefortunną koncepcję, koncepcję opartą przede wszystkim o wydawanie wiążących poleceń spółkom zależnym, powiązaną ze zwolnieniem menedżerów spółek zależnych z odpowiedzialności za wykonywanie tych poleceń.
Na, na, czym, na czym jest oparty ten model wprowadzanego, wprowadzanych przepisów?
Ten model przepisów jest oparty o wydawanie wiążących poleceń przez spółkę dominującą spółce zależnej. Jest to połączone ze zwolnieniem od odpowiedzialności za wykonywanie tych poleceń menedżerów spółek zależnych.
Jest to model zdecydowanie niekorzystny, bo model, który może prowadzić do drenażu spółek.
Mhm. A przepraszam, wejdę panu w słowo. Możemy sobie wyobrazić taką, po pierwsze, proszę powiedzieć, jak bardzo popularne są w Polsce grupy spółek? Czy to w ogóle to zjawisko już istnieje?
Oczywiście większość spółek działających w Polsce działa, jest zintegrowana, działa w postaci grup. Zarówno chodzi tutaj w zasadzie o prawie wszystkie spółki kapitałowe.
Mhm.
Tym niemniej projekt wprowadza wyłączenie w odniesieniu do spółek publicznych, co jest jego wielką wadą, czyli spółki publiczne są wyłączone z tej regulacji, co jak gdyby oznacza już na samym wstępie wywieszenie białej flagi przez autorów tego projektu.
Dlaczego białej flagi?
Dlatego, że spółki publiczne to są te spółki, które najbardziej potrzebują regulacji grup spółek, ponieważ również większość spółek giełdowych działa w grupach kierowanych przez akcjonariusza, który sprawuje kontrolę nad tą grupą. Niemniej jednak ze względu na sprzeciw, który został zgłoszony przez inwestorów giełdowych, zwłaszcza przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych, inwestorzy obawiali się właśnie negatywnego wpływu tych przepisów na wartość ich inwestycji w spółkę. Te przepisy zostały wyłączone w stosunku do spółek giełdowych.
I zupełnie nie będą działały dla przepisów, te prawo koncernowe zupełnie nie będzie działało dla spółek, które działają na giełdzie, które są notowane na giełdzie.
Prawo koncernowe nie będzie działało dla spółek na giełdzie, ale będzie mogło działać dla spółek zależnych od spółek giełdowych i tam będą mogły występować te negatywne zjawiska, o których wspomniałem.
Mhm. Mhm. A jeśli wyobrazimy sobie taką sytuację, że istnieje grupa spółek, gdzie spółką zależną jest spółka giełdowa, to jak tutaj wyglądają te przepisy?
No właśnie sama spółka giełdowa zostanie wyłączona spod regulacji grup spółek.
Mhm. Czyli matka nie będzie mogła, spółka matka nie będzie mogła wydawać im jej wiążących poleceń? Akurat tylko tej.
Akcjonariusz tak, akcjonariusz pełniący rolę właśnie strategicznego akcjonariusza spółki giełdowej nie będzie mógł tej spółce giełdowej wydawać wiążących poleceń.
Mhm. Mhm.
Cała ta regulacja nie będzie obowiązywała w stosunku do spółek giełdowych, ale to z kolei stawia pod znakiem zapytania możliwość kierowania się interesem grupy spółek właśnie przez spółki giełdowe.
Mhm. I czy tutaj ustawodawca jakoś to rozwiązał, czy one będą działały po prostu obok siebie?
Niestety mam obawy, że ten projekt jest skierowany przede wszystkim dla spółek z dominującym udziałem Skarbu Państwa i ma wspierać tworzenie takich państwowych molochów, państwowych konglomeratów, czego najlepszym przykładem jest utworzenie przez wicepremiera Sasina pod koniec kwietnia, na początku maja Polskiego Holdingu Spożywczego jako takiego instrumentu, który ma zapewniać um,
Mhm. Mhm.
Bezpieczeństwo żywności.
Ma zapewniać bezpieczeństwo rolnikom i bezpieczeństwo żywnościowe dla polskich konsumentów.
Bezpieczeństwo żywności w kraju. Mhm. No tutaj akurat te deklaracje też wzbudziły pewną krytykę ekspertów, z którymi rozmawialiśmy, bo my w Rzeczpospolitej i w Parkiecie opisywaliśmy te, ten temat. No tutaj zastrzeżenia były takie, że spółka, która powstanie z tych, grupa, która powstanie z tych piętnastu spółek, będzie miała za mały wpływ na rynek, ponieważ ma tylko jeden procent udziału w rynku. Um, ale myślę, że to będzie świetny przykład, żeby omówić te, to prawo grup spółek. Sądzi pan, że tutaj spółką matką jest um, Krajowa Spółka Cukrowa, która została zmieniona, jej nazwa na Krajowa Grupa Spożywcza? I uważa pan, że ona będzie mogła wręcz nawet ewentualnie wyciągać, yy, ona może wydawać polecenia wiążące, ale co się za tym kryje? Jakie są konsekwencje tego dla pozostałych, dla interesów pozostałych spółek?
Przede wszystkim wydaje się, że ten projekt utworzenia Krajowej Grupy Spożywczej nie ma podstaw ekonomicznych.
Mhm.
Ma natomiast silne podstawy polityczne w postaci realizacji właśnie takich postulatów o charakterze populistycznym, jak bezpieczeństwo rolników czy bezpieczeństwo żywnościowe konsumentów. Tymczasem spółki działające w ramach Krajowej Grupy Spożywczej albo będą funkcjonowały na tych zasadach, jak działają dotychczas, albo też będą wykorzystywane do celów pozaekonomicznych, tak by realizować określone cele polityczne ze szkodą dla samych tych spółek i ze szkodą również no, dla efektywności ekonomicznej takiej inwestycji ze strony Skarbu Państwa. I tutaj te nowe przepisy Kodeksu Spółek Handlowych dotyczące grup spółek niesłychanie ułatwiają właśnie tego rodzaju działania poprzez owo prawo wydawania wiążących poleceń menedżerom spółek zależnych i poprzez zwolnienie tych menedżerów z jakiejkolwiek odpowiedzialności za wykonywanie tych poleceń.
Ale czy to jest zupełnie zwolnienie ich z odpowiedzialności, czy tutaj oni mają jakąś ścieżkę ucieczki od ewentualnych poleceń, które byłyby w ich ocenie bardzo negatywne dla spółki?
Formalnie rzecz biorąc, istnieje możliwość odmowy wykonania polecenia, które wywoływałoby negatywne następstwa dla spółki zależnej, ale test kodeksowy, który na te potrzeby został stworzony, jest tak restrykcyjny, że faktycznie taka możliwość jest iluzoryczna. Oczywiście w praktyce funkcjonowania grup spółek polecenia czy instrumenty nieformalnego wpływu na grupę są codziennością. Tylko że właśnie bezpiecznikiem, który w tych uwarunkowaniach zapewnia ochronę wszystkich zagrożonych interesów, ochronę samych spółek, ochronę ich inwestorów zewnętrznych, czyli wspólników i akcjonariuszy mniejszościowych, jest przede wszystkim odpowiedzialność menedżerów każdej z tej spółki. Odpowiedzialność za znalezienie rozsądnego kompromisu między potrzebą realizowania interesu grupy, a um, interesami tych właśnie podmiotów, które są zagrożone w wyniku działania grupy.
Zwolennicy tego rozwiązania mówią, że doktryna Rosenblum jest idealnym rozwiązaniem na wszelkiego, wszelkie bolączki, o których pan tutaj powiedział. Może powiedzmy, na czym polega. I to, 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 ten termin doktryna Rosenblum bardzo często się mm, pojawia w dyskusji. Czy możemy powiedzieć, o co tutaj chodzi?
Tak. Otóż doktryna Rosenblum to jest właśnie próba pogodzenia owych realiów ekonomicznych funkcjonowania grupy z uwarunkowaniami prawnymi.
Mhm. Czyli, że spółka, przepraszam.
Doktryna Rosenblum zakłada, że spółka uczestnicząca w grupie może ponosić pewne ofiary będące konsekwencją tego uczestnictwa, ale w dłuższym horyzoncie koszty uczestnictwa w grupie powinny być kompensowane innymi korzyściami, które są następstwem właśnie owego uczestnictwa.
Mhm. Ale? Mhm. Mhm. Może pan podać przykład?
Przykład, chociażby spółka zapewnia innym uczestnikom grupy korzystne finansowanie na warunkach korzystniejszych niż rynkowe, ale za to uzyskuje dostęp do rynków zbytu, czy korzysta z usług, które są świadczone przez inne spółki na potrzeby całego zgrupowania.
Mhm. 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 A wspomniał pan, że te przepisy nie tyczą się, nie będą się tyczyły spółek giełdowych. A co z crowdfundingiem? Czy te przepisy, ponieważ crowdfunding, no spółki, które sprzedają swoje udziały za pomocą crowdfundingu, no nie są no, spółkami giełdowymi. One, popularność crowdfundingu rosła właśnie jako alternatywa dla giełdy. Trochę, no jakby wstęp <laughs> powiedzmy. Ale tutaj ci inwestorzy nie będą chronieni, tak, wyłączeniem tej, tej, tych przepisów. Jak, jak może Pana zdaniem, jakie konsekwencje Pana zdaniem może przynieść, mogą przynieść te przepisy dla tego rynku?
Przede wszystkim ta reforma prawa grup spółek opiera się na modelu fakultatywnym, czyli żeby te nowe przepisy znalazły zastosowanie do grupy spółek, konieczne jest przystąpienie do tej grupy poprzez podjęcie uchwały przez Zgromadzenie Wspólników albo walne zgromadzenie spółki zależnej. I spodziewam się, że większość spółek z kapitałem prywatnym nie będzie zainteresowana z korzystania z tych nowych regulacji, tylko pozostanie w obecnym reżimie, czyli w reżimie opartym o instrumenty kontraktowe i w reżimie opartym o nieliczne rozstrzygnięcia sądowe, które interpretują, jak daleko spółki mogą kierować się interesem grupy spółek.
A proszę powiedzieć, jaki jest sens wprowadzania przepisów fakultatywnych, że działają dla tych, którzy mają na to ochotę? Jeśli mówimy o przepisach, które według Pana wprowadzają dosyć sporo ryzyk.
No więc właśnie, to jest podstawowy problem tej reformy. Autorzy reformy prawa grup spółek jak gdyby sami nie wierzą we własny projekt, we własne przepisy, ponieważ nie wprowadzają regulacji, która znajdowałaby zastosowanie do wszystkich podmiotów działających na rynku, tylko stwarzają model fakultatywny, który może być nawet wykorzystywany tylko przez część spółek funkcjonujących w jednej grupie, co stworzyłoby taki bardzo dziwny stan dualizmu funkcjonowania tej grupy spółek. Ale podstawowe ryzyko, które wiąże się właśnie z owym modelem fakultatywnym, sprowadza się do tego, że spółki, które nie będą zainteresowane skorzystaniem z tych przepisów, prawdopodobnie nie będą już mogły powoływać się na interes grupy spółek, ponieważ ten interes grupy spółek będzie zarezerwowany dla grup spółek objętych tą skodyfikowaną regulacją.
A co daje możliwość powołania się na interes grupy spółek?
Możliwość powołania się na interes grupy spółek daje właśnie bezpieczeństwo prawne menedżerom spółek, menedżerom spółek zależnych, które podejmują, którzy podejmują działania niekoniecznie w interesie tej spółki zależnej, przez którą są zatrudnieni, ale w interesie całej grupy.
Ale w interesie całej grupy. Mhm. Rozumiem. A w takim razie proszę powiedzieć, ma Pan zastrzeżenia do naszego polskiego modelu, ale czy są jakieś przepisy na świecie, które, na które wskazałby Pan jako takie modelowe? Czy jakiś kraj dobrze to rozwiązał?
Tak, to znaczy po pierwsze powinniśmy zastanowić się w Polsce, czy w ogóle jest sens uchwalania przepisów o grupach spółek, czy też należy oprzeć się właśnie na orzecznictwie sądowym i na mm, rozwiązaniach kontraktowych, które gwarantują pewien model, pewien prawny model uregulowania stosunków w grupie spółek. W moim przekonaniu taka regulacja kodeksowa jest potrzebna, ale o charakterze bardziej punktowym. Na pewno powinna to być regulacja powszechna i na pewno powinna być oparta o wnioski właśnie wynikające z tej słynnej i zyskującej coraz większe znaczenie na świecie doktryny Rosenblum, czyli doktryny kompensowania kosztów i korzyści wynikających z uczestnictwa w grupie spółek.
Do tego potrzebna jest ustabilizowana struktura grupy, do tego potrzebny jest dłuższy horyzont inwestycyjny, a jeżeli kodyfikujemy możliwość właśnie ponoszenia przez spółki ofiar dla celów grupy, to powinniśmy wprowadzić również pewne instrumenty ochronne.
Mhm. Właśnie, bo rozmawiamy o modelu idealnym, że spółka zależna ponosi jakieś koszty, powiedzmy udziela bardzo korzystnej pożyczki innym spółkom, w zamian za to ma dostać jakiś dostęp do jakiegoś rynku, ale czasem pomysły biznesowe nie wypalają. I co jeśli ona rzeczywiście poniesie te y, koszty tej pożyczki, nie dość, że może nie dostać tych pieniędzy z powrotem, to jeszcze na przykład ten interes nie wypali. I jak wtedy, czy są jakieś pomysły, czy są już jakieś wskazówki, jak y, można im wynagrodzić takie straty?
To jest bardzo trudny problem właśnie. Problem stworzenia instrumentów ochronnych, które byłyby korelatem koncepcji interesu grupy spółek.
Hmm. A czy są już takie narzędzia? Bo przepisy mają wejść w życie w październiku, więc...
Takie narzędzia w tym projekcie już uchwalonym, który wejdzie w życie w październiku, są, ale one są całkowicie iluzoryczne. W gruncie rzeczy jest to z jednej strony powtórzenie ogólnego reżimu odpowiedzialności deliktowej, czyli odpowiedzialności za szkodę. Ta odpowiedzialność w stosunkach grupy, w stosunkach spółek nie działa, ponieważ trudno oczekiwać, żeby spółka zależna pozywała swoją spółkę matkę o odszkodowanie za szkodę wyrządzoną w wyniku wydania jej polecenia.
Pamięta w ogóle pan taki kazus w Polsce? Czy to się kiedyś wydarzyło?
Nie. Takie kazusy należą do absolutnych wyjątków i nie mamy w tym względzie jakiegokolwiek ustabilizowanego orzecznictwa, które pozwoliłoby wykorzystać te nowe regulacje, które są zawarte w nowelizacji. Inny instrument, który jest, który został wprowadzony, instrument ochrony akcjonariuszy mniejszościowych polegający na przyznaniu im takiego bardzo specyficznego roszczenia wyrównawczego z tytułu spadku wartości inwestycji w spółkę właśnie w związku z wydaniem wiążącego polecenia, to jest również mechanizm niesłychanie iluzoryczny. To jest promowanie takiego modelu litygacyjnego, modelu opartego o kierowanie powództw sądowych ex post, który jest w ogóle obcy prawu, polskiemu prawu spółek i w warunkach w obecnej sytuacji systemu sądowniczego no nie ma szans na to, że tego rodzaju powództwa dadzą akcjonariuszom mniejszościowym jakąkolwiek ochronę.
Rozumiem. W takim razie widzę, że w październiku będziemy mieli o czym rozmawiać. Bardzo dziękuję za rozmowę, a naszym gościem był profesor Adam Opalski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.